Studio wPolsce.pl, teraz ze mną Jacek Karnowski, redaktor naczelny Sieci. Witaj, Jacku, dzień dobry.
Dzień dobry.
I wracamy do naszego sondażu, który prezentowaliśmy razem z Michałem Dworczykiem przed przerwą. Pokażmy zatem pierwszą planszę, którą chcemy Państwu pokazać. To sondaż Social Changes dla wPolsce.pl. Kto pani zdaniem będzie rządził w Polsce po jesiennych wyborach parlamentarnych? I oto 43% uważa, że będzie to Prawo i Sprawiedliwość, 23% uważa, że to Koalicja Europejska przejmie władzę po jesieni, 33% jeszcze tego nie wie, a 1% uważa, że ktoś inny przejmie władzę w Polsce.
To jest badanie z maja, sprzed wyborów europejskich i ta druga plansza to jest to badanie najnowsze, gdzie przy Prawie i Sprawiedliwości jest 56%.
Mhm.
I to pokazuje właśnie skokowy wzrost przekonania, że rządziło będzie Prawo i Sprawiedliwość. W socjologii, w politologii tego typu wskaźnik, czyli nie na kogo będziesz głosował, ale kto twoim zdaniem będzie zwycięzcą, jest uważany za coś istotnego, bo to mierzy takie społeczne przekonanie, w którą stronę idzie fala polityczna.
No ale to tylko się wypisać z opozycji, można powiedzieć, czy z Platformy. Jeżeli 11% uważa, że sprawować władzę będzie Platforma Obywatelska, to naprawdę jest bardzo zły wskaźnik dla opozycji obecnej.
Gdy przed wyborami majowymi politycy obu obozów i prywatnie, i oficjalnie mówili, jak ważne są te wybory do Parlamentu Europejskiego, właśnie jako ta pierwsza tura, no wielu z nas tak trochę sceptycznie, no ale o co chodzi, potem są przecież sondaże, to wszystko wróci do normy, nawet jak jedna ze stron przegra, to będzie mogła się odbudować. No dziś widać, że jest tak niewiele czasu i te sondaże były, te wybory były tak mocnym sygnałem, że ja nie wiem, czy te trendy się uda do jesieni opozycji odwrócić, czy to w ogóle jest możliwe. Zresztą w tej opozycji mamy taką sytuację, co dzień ktoś ogłasza ważny, znany koniec smuty. Mówią, no Tusk przemówił, koniec smuty, tam dobra Rada Krajowa Platformy, koniec smuty, do pracy, ale potem mija 5 godzin i znowu jest smuta. Nie mają pomysłu i czują, jak potężne, jak wielkie zadanie przed nimi.
No tak, ja po raz kolejny słyszę od Grzegorza Schetyny, no teraz to już naprawdę jak pojedziemy, to wszystkim wytłumaczymy. I oni tak ciągle...
No dziś w Gazecie Wyborczej informacja, że powołają, uwaga, profesjonalny sztab, nowe zespoły. Poseł Brejza, poseł Szłapka i Jacek Karnowski, mój imiennik, prezydent Sopotu.
Jakaś to brutalna recenzja dla tych wszystkich sztabów, które były wcześniej powołane, prawda?
Będzie...
A to ta druga plansza, którą Państwu pokazaliśmy, czyli zaledwie 11% dla Platformy Obywatelskiej, o wiele mniej niż dla Koalicji Obywatelskiej, pokazuje chyba, że Platforma jest skazana na koalicję, że już jako samodzielna partia no, nie istnieje tak naprawdę.
No ja myślę, że tutaj to rozróżnienie Platforma-Koalicja jest wtórne wobec tego faktu, że i to także, że do wielu obserwatorów, także zwykłych ludzi dotarło, że tutaj jednak faworytem jest Prawo i Sprawiedliwość. To też wiemy z takich, myślę, codziennych kontaktów społecznych też.
Bo my też mówimy Prawo i Sprawiedliwość, ale przecież tam jest i Solidarna Polska, i Porozumienie Jarosława Gowina, natomiast możemy to spokojnie traktować jako ten twór, który się nie rozleci. A Koalicja Europejska w zasadzie już jej nie ma w tej formie, w której startowała w wyborach. Jest Platforma plus coś, jeszcze nie do końca wiemy co.
W tym kontekście polecam, widzę, że masz przed sobą tygodnik Sieci. Proszę Państwa, w środku jest mój wywiad z profesorem Waldemarem Paruchem, szefem Centrum Analiz Strategicznych, ale także takim politologiem, socjologiem, który doradza obozowi rządzącemu i on tam mówi właśnie w tym kontekście jedną ważną sprawę.
Tak jest.
Koalicja Europejska już skonsumowała zjednoczenie i nie dostała za to premii, przynajmniej nie taką, na jaką liczyła.
Mhm.
Nie może tego numeru, powiedzmy, tego manewru powtórzyć jesienią. Nie może powiedzieć, o teraz się naprawdę jednoczymy.
No, był taki pomysł, no bo Grzegorz Schetyna powiedział, no to zjednoczmy się jeszcze bardziej, wyciągając rękę, nie wiem, czy do Biedronia, czy do kogoś, kto mógłby jeszcze do tej koalicji dołączyć.
To Tusk też sugerował, byliśmy za mało zjednoczeni, a nie za bardzo. Problem w tym, że jest tylko jeden manewr, to znaczy wciągnąć na pokład Biedronia, ale to z kolei powoduje tak śmiertelne zagrożenie w sferze przekazu dotyczącego wartości dla PSL-u, że PSL wówczas już albo składa siebie w ofierze, albo wychodzi. Więc tego manewru też tak naprawdę nie ma. Tego manewru też tak naprawdę nie ma. No, jaką odpowiedź usnuli analitycy opozycji po tych kilku dniach? Trzymamy, prawdopodobnie, moim zdaniem, trzymamy tę konstrukcję Koalicji Europejskiej, ale lepiej pracujemy, mocniej, tak? Dzisiaj też czytamy, nie ma wakacji, nie będzie wakacji, na wieś, tak, rozmawiamy ze zwykłymi ludźmi.
Jedziemy na wieś, jedziemy do mniejszych miejscowości, tak?
No tylko to są takie zaklęcia rytualne, to jest bardzo mało miesięcy, 5 miesięcy. No jeżeli nawet chcą wyhamować kwestię tych światopoglądowych prowokacji, no to po pierwsze nie bardzo mogą, dlatego że Grzegorz Schetyna to nie jest Jarosław Kaczyński, który powie obozowi swojemu w tę stronę i właściwie wszyscy się słuchają. Grzegorz Schetyna ma aktywistów, panią Podleśną, pana Niemca, ludzi, którzy nie są lojalni wobec Platformy. To są ludzie wyhodowani do tego, żeby właśnie kąsać tę stronę konserwatywną, biec za nią. Dlaczego oni mają zrezygnować w imię interesu wyborczego?
Czyli dostali sygnał, ruszajcie do ataku i to zrozumieli, ale już teraz stopu nie będzie, tak?
Tak, tak, to nie umieją tego zrobić moim zdaniem. No. To jest ta różnica strukturalna, że obóz prawicy jest obozem rządzonym politycznie przez liderów PiSu, a obóz opozycji jest obozem medialno-biznesowo-politycznym i ta sfera polityczna jest tylko jednym z elementów i ona raczej reprezentuje establishment niż go prowadzi.
A ta wojna ideologiczna, ona została wywołana w bardzo mało przypadkowym momencie, bo to miało być jakaś taka kumulacja emocji, tak?
Miało być, oczywiście.
To miało zmieść Prawo i Sprawiedliwość, nie udało się. Teraz się okazuje, że to broń obosieczna, bo ludzie poczuli się zagrożeni, że ktoś dybie na ich wartości i ruszyli ponad 45% frekwencji w tych wyborach. Mam wrażenie, że jesienią może być jeszcze więcej, jeżeli to tak dalej będzie podrygiwało, tak?
Może być. Znów przywołam profesora Parucha z wywiadu dla tygodnika Sieci, który mówi, że to wszystko wykreowało takie poczucie zagrożenia rzeczywiście dla mojego stylu życia, tak? Znaczy profesor Paruch stawia tezę, że w Polsce przegrywa władza, która posunie się za daleko, czy stworzy wrażenie, że posuwa się za daleko. To w jakiejś mierze spotkało Prawo i Sprawiedliwość w 2007 roku, gdy udało się wykreować przekonanie, że idą po nas, będą sprawdzali konta, prawda, ścigali tam komunę w rodzinie do piątego pokolenia wstecz. To się udało wtedy. PiS wyciągnął wnioski, nie podejmuje działań, które tak mogą być zinterpretowane, a Platforma tak się rozpędziła, licząc na pewną wywrócenie całej konstelacji kulturowej, że stworzyła zagrożenie, bo ludzie mogą nie lubić księdza, mogą nawet nie chodzić, ale nie życzą sobie profanacji z Matki Boskiej Częstochowskiej, bo być może, nie wiem, pamiętają z dzieciństwa, że przed nią klękali, tak?
Poza tym to towarzystwo, które się pojawia na paradach tak zwanej równości, bo z równością to ma niewiele wspólnego, to nie są mili ludzie, tak? To są ludzie agresywni, oni niosą jakieś zagrożenie, mówią, jak stare K wyzdychają te, które głosują na PiS, to wtedy w normalne ręce wejdzie władza. No i widzimy tą normalność, która jest jakimś chaosem, czymś po prostu nieprzyjemnym, czymś odpychającym.
No tak, ale to jakby też nie jest powiedziane, że to nie zagra na rzecz opozycji, czy to nie mogło zagrać na rzecz opozycji, mogło zagrać, bo tutaj też chodzi o takie steroryzowanie opozycji.
Tylko, że wiesz, dla dorosłego człowieka to jest odpychające. Tak to może imponować jakimś dzieciakom, które z tęczową flagą mówią, Jezus szedłby z nami, tak? Natomiast to widać, że to jest bezrefleksyjne, a gdzieś normalnego, myślącego człowieka to po prostu odrzuca, tak?
Ma mniej wiary w labilność społeczną. Myślę, że to mogłoby działać. A na przykład czemu służą takie bezczelne wypowiedzi, jak te stare kół, które wymrą? One są taką próbą też zdemolowania takich podstaw godnościowych, takiego bicia po twarzy, żebyś za nie mówił, bo jak z tym w ogóle polemizować?
Wiesz, kiedyś delikatnie Donald Tusk mówił o jakiejś moherowej opozycji, tak?
O dinozaurach, które wymrą, to był ten sam komunikat.
Potem.
Wymrzecie, prawda?
Mhm.
Wymrzecie. No.
No teraz jest to posunięte dalej przez kogoś, kto się odważa to mówić i mówi jakby ustami, to jest mówione przez tych samych ludzi ustami kogo innego.
Dalej.
O Donaldzie Tusku jeszcze chciałem zapytać, jaki był tak naprawdę efekt Donalda Tuska? Nie wiemy do końca. Nie zadziałał na tyle, na ile Koalicja Europejska sobie tego oczywiście zażyczyła, no bo zwycięstwa nie przyniósł.
Nie przyniósł, zaszkodził zdaniem wielu tym wypuszczeniem Jażdżewskiego i takim placetem dla tej kampanii antyreligijnej, antychrześcijańskiej. Już ta demonstracja w Warszawie, Gdy przyszło na Tuska 7 tysięcy ludzi, powinna być sygnałem, że coś się dzieje. Później mieliśmy nawet...
A on tam wtedy odkrył karty całkowicie już.
Odkrył karty, tak, mówiąc, że tutaj, prawda, angażując się. Potem ten długi targ w Gdańsku 4 czerwca też 6, 7, 8 tysięcy. No to pokazuje, że on coś tutaj, prawda, stracił, jakiś kontakt. Może 3 lata za granicą, czy te 4 lata to jest już za długo, żeby utrzymać taki kontakt. Może on nie mieszkał w domach Polaków. Tak, polityk to w jakiejś mierze, ci główni politycy, no mieszkają w naszych domach. Oni są, prawda, my ich widzimy codziennie. Może on na za długo zniknął, może stracił słuch społeczny. No to, że on uznał, że jest czas na uderzenie antykościelne, antyreligijne, świadczy o tym, że on coś przestał czuć. Przestał czuć nastroje społeczne.
Pokażemy Państwu teraz trzecią planszę z tego sondażu, którą mamy przygotowaną. To wyborcy zdecydowani, osoby zdecydowane. Jak uważają, kto będzie rządził jesienią? I tutaj jest prawdziwa i ogromna przepaść na rzecz Prawa i Sprawiedliwości. Z osób zdecydowanych na głosowanie w tym momencie 83% uważa, że władzę jesienią będzie znów sprawowało Prawo i Sprawiedliwość. 17% uważa, że Platforma Obywatelska. Czy to wszystko Prawa i Sprawiedliwości nie uśpi w tym momencie? Czy nie pozwoli myśleć tym sytym kocurom gdzieś w regionach? Przecież nikt nam nie zagraża, wygraliśmy najtrudniejsze dla nas wybory. Po cóż się tutaj, przeżyjmy sobie spokojne wakacje, odpocznijmy i tak jesienią wygramy.
Jeśli tak się stanie, to za to będzie kara, bo za odpuszczenie w polityce jest kara równie sroga jak za pychę, zawsze można powiedzieć. Ja myślę, że Jarosław Kaczyński jest tak doświadczonym politykiem, że on właśnie będzie mobilizował. On już po wyborach mówił za mało, za mało, za mało i to jest, myślę, to jest ważny sygnał.
No, po zwycięstwie od razu powiedział za mało.
No z drugiej strony opozycji bardzo trudno będzie zmobilizować, bo ludzie po prostu też nie chcą zapisywać się do obozu, który ich zdaniem przegra, bo to jest jakiś koszt psychiczny, pójść do wyborów i przegrać te wybory. To jest jakiś koszt psychiczny. To jest tak, że część ludzi z pogranicza powie, dobra, no odpuszczam, albo nie idę, albo dołączam się do zwycięzców, bo to jest milej być w obozie zwycięzców psychicznie. My musimy pamiętać, że takich ludzi, którzy, prawda, mają twardo zdefiniowane poglądy, no nie jest większość. To nie, wielu ludzi jest labilnych, wielu ludzi podlega różnym bodźcom, wpływom. W Polsce ta grupa w ogóle przepływowa jest bardzo duża w porównaniu z krajami Zachodu, gdzie często głosuje się na partie z pokolenia na pokolenie i takiego wyborcę przekonać to niemalże nie sposób.
Mhm. No tak, ale to dobrym zabiegiem może być to jeżdżenie do ludzi, jeżdżenie do mniejszej miejscowości na wieś i rozmowa, tylko też pytanie o wiarygodność. No jakbym zobaczył gdzieś w podlubelskiej wsi Grzegorza Schetynę, to bym się szczerze zdziwił i co on tutaj robi? Czy on jest tutaj u siebie? Z czym on tutaj do mnie przyjechał?
Teoria analityków PiS mówi, że najbardziej niechętni Prawu i Sprawiedliwości są i najłatwiej mobilizowani przez opozycję są wyborcy z małych miasteczek, elity tych miasteczek,
Z takimi aspiracjami do troszkę wyżej, tak.
które się czują zagrożone w tej swojej pozycji.
Mhm.
To mówi ta teoria, więc tam jakieś może rezerwy rzeczywiście są. Natomiast też nie zapominajmy, że to nie jest wszystko PR. Znaczy, ja sądzę, że wyniki majowych wyborów są także takim potwierdzeniem i to jest pewna nowość w historii trzeciej RP, że to jest premia za dobrą politykę społeczną i gospodarczą. Wyborca staje przed tą płachtą papieru i pamięta, że dostał albo trzynastkę emerytalną, albo 500 zł na dziecko, teraz dostanie również na pierwsze. I ile by opozycja nie zapewniała, że nie zabierze, to jednak jest to pytanie, czy nie zabiorą. To jednak to oni nie przekonali do końca, nawet już nie próbują specjalnie przekonywać, że nie.
No tak, i to ziarno jakoś zasiać się udało.
Tak.
Jacek Karnowski, redaktor naczelny Tygodnika Sieci, dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
Gorące pytania w telewizji wPolsce.pl, nieustająco zostańcie Państwo z nami.